Dziękujemy Powiatowej Komendzie Policji w Ciechanowie za nominację. Pozdrawiamy dzieci chore na S M A. Przystępujemy do wykonania zadania. Wojskowa Komenda Uzupełnień w Ciechanowie gotowa do wykonania zadania. Gotów? Ćwicz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Melduję wykonanie zadania. Do zadania nominuję Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imieniem Polskich Spadochroniarzy w Ciechanowie. Pierwszy Olszyński Batalion Składowania. Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej siedemdziesiątego dziewiątego Pułku Piechoty. Dziękujemy.